Witam serdecznie na moim kanale. W tym odcinku powiem Wam, jak tanio kupować gry na Steam. Obecnie mamy taki trochę problem z regionalnymi cenami w Polsce, ponieważ są one jedne z najwyższych na świecie. Jak zobaczycie sobie na przykład taką Ghost of Tsushima, to akurat jest gra przez Sony sprzedawana, więc ona jeszcze tak tragicznie nie wypada, ale i tak wypadamy dość drogo. Ceny możemy sobie sprawdzić regionalne na takiej stronie nazywanej steamdb.info. I tutaj możemy sobie sprawdzić, jak wypada region Polska. Jak widzicie, wypadamy między Izraelem a Anglią cenowo. Płacimy nawet drożej od Anglii o 0,38%, ponieważ cena w Polsce wynosi 259 zł, a w przeliczeniu na złotówki w tej chwili w Anglii kosztuje 258. Ja bym tą grę chciał kupić, w ogóle jeżeli chodzi o rynek polski, to powinno być gdzieś to minus 20% mniej więcej, tak jak kiedyś było, czyli powinniśmy kupić ją w okolicach 200, 199 zł, no gdzieś tak powinno kosztować w Polsce ta gra. Powinniśmy być gdzieś tutaj na tym etapie. Natomiast no, ze względu na średnie zarobki w Polsce, które poszły w górę, jesteśmy w tej chwili jednym z najdroższych krajów, gdzie się kupuje gry. Akurat jeżeli chodzi o Ghost of Tsushima, to jeszcze wypadamy w miarę korzystnie, ale inne gry to często wypadamy tutaj pod kątem płatności tylko taniej od Szwajcarii. Na przykład mogę Wam pokazać tutaj Starfield. Gra od Bethesdy. Zobaczcie sobie, Polska tylko ma taniej od Szwajcarii, tylko w Szwajcarii kupimy tą grę drożej. A w Polsce ta gra jest wyceniona na 350 zł, podczas gdy na przykład w Europie jest 305, więc prawie 5 dych drożej niż na przykład Niemcy płacimy <laughs> za grę. I w Anglii 310, nie? Więc jest po prostu masakra. Dlatego polecam teraz głosować portfelem, nie kupować gier na premierę przez Steam, tylko właśnie skorzystać z tego sposobu, który Wam pokażę. Oczywiście poza Steamem można kupić klucze na Steam w innych sklepach. Z takich polecanych przeze mnie mam tutaj dla Was takie trzy sklepy. Będzie to Kinguin, Eneba i Instagaming. Aczkolwiek tutaj od razu zaznaczę tak. Eneba jest najbardziej legalna, ponieważ ona tutaj dolicza od razu nam jakby wszystkie podatki. I teraz ja już tutaj mam w koszyku i zobaczcie. Gra nas wychodzi 240 zł i dostajemy jeszcze cashbacku 32 zł pod warunkiem, że jesteśmy zarejestrowani w tym cashbacku operowym. To będziemy mieć jeszcze cashbacku 32 zł, więc wyjdzie nas gra 208 zł, podczas gdy na Steam jest 260. Tyle, że no problem jest taki, że trzeba czekać na ten cashback parę dni, wiadomo, potem trzeba jeszcze go wypłacać tam na PayPal i tak dalej, trzeba się troszkę z tym bawić.
No i jeżeli chodzi o Enebę, to przez to, że taki wysoki cashback oferuje, to też opłata handlowa jest dość wysoka, 21 zł. No i ta opłata handlowa, no i też klucz na przykład do tej Ghost of Tsushima jest droższy od razu tutaj na starcie, przez tego tutaj handlarza oferowany, dlatego że on też do tego cashbacku się dokłada. Więc no, dokładają się jakby po połowie, połowę daje handlarz, połowa Eneba tego cashbacku, no i dlatego ta cena wychodzi taka, nie inna i dlatego później tam te 208 zł powiedzmy płacimy ostatecznie, jak już nam cashback się zwróci. Mimo wszystko jest to dobra cena, 208 zł za grę. No i klucz jest w 100% legalny. Jeżeli chodzi o Kinguina, to jest połowicznie legalny, bo tutaj na Kinguinie, jak zobaczycie, wrzuciłem Ghost of Tsushima, też ten Director's Cut, PC Steam i tak dalej, 218 zł. Jeżeli chodzi o Kinguina, opłata handlowa wynosi tylko 7 zł i cena razem 226, aczkolwiek cashback tu wynosi między 10-12 zł, więc wyjdzie nas ta gra drożej niż na Enebie, bo wyjdzie nas gdzieś jakieś 214. Jak dostaniemy już ten cashback z powrotem, wyjdzie nas 214, no i ogólnie będzie drożej o kilka złotych niż na Enebie, a dodatkowo nie do końca legalnie, ponieważ jak widzicie tutaj podatek lokalny jest zaznaczony spoza Unii Europejskiej. I teraz my, jak zaznaczymy sobie, żeby kupić grę legalnie, to <laughs> wychodzi nas drożej niż na Steamie jeszcze o dwie dychy, więc jeżeli chodzi o Kinguina, no to tylko i wyłącznie opcja tutaj półlegalna, czyli z zaznaczeniem tej opcji, że jest spoza Unii Europejskiej, aczkolwiek jest to półlegalne, bo oficjalnie powinniśmy zaznaczyć Polskę, tak? No ale da się kupić tak. I drugi sposób, najbardziej opłacalny, ale również półlegalny, jest tutaj przez Instagaming. Dlaczego półlegalny? Bo jeżeli tutaj też wybieracie region, gdzie będziecie płacić podatek, jak przejdziecie dalej, ja już tam nie będę przechodził. Tutaj nie ma żadnej, na tej stronie nie ma żadnej opłaty za to, za kupowanie, czyli tej tak zwanej handlowej. Nie ma też cashbacku niestety. Czasami są kody rabatowe, ale akurat o tym nie mówimy, bo to wiadomo, większość jednak zakupów bez tych kodów się robi. Mimo wszystko, jeżeli tutaj wybierzecie region ukraiński, no to będziecie mieć naliczony tylko podatek w wysokości 2,50 mniej więcej. Czyli wyjdzie Was ta gra równe 200 zł gdzieś na tej stronie, czyli najbardziej opłacalna, bez konieczności czekania na zwrot z cashbacku i tak dalej, ale częściowo półlegalna, ponieważ przy zakupie musicie zaznaczyć region podatkowy ukraiński. Natomiast można na tej stronie kupić legalnie zupełnie klucz. Jeżeli macie jakiegoś znajomego na Steam, który pochodzi z Ukrainy, po prostu poprosicie jego o zakup tego klucza, przesyłacie mu kasę na konto, on wam kupuje ten klucz zupełnie legalnie za te 200 zł. To jest klucz globalny, to jest legalna strona, w pełni ma tutaj, że tak powiem, oficjalne klucze, nie żadne kradzione, więc na pewno ten klucz nie będzie rewokowany i możecie po prostu najtaniej tutaj kupić właśnie w tej chwili takiego Ghost of Tsushima, czy na przykład dajmy na to Starfielda, chyba 174 zł z tego co wiem kosztował. Sprawdźmy sobie.
Tak, 174 zł, czyli z tym podatkiem ukraińskim będzie was wynosił 177 zł. I to są klucze globalne, jak najbardziej bez strachu o tym, że po prostu wam ktoś ten klucz cofnie. Potem, jeżeli, tylko tutaj teraz pamiętajcie o tym, że to chodzi o gry premierowe, a jeżeli na przykład byście chcieli kupić taką też grę bardziej powiedzmy z takiej topki, czyli grę AAA, ale która wyszła tam rok, dwa temu, no to musicie tutaj troszkę bardziej uważać na zakup. Dlaczego? Ponieważ jeżeli sobie na przykład weźmy sobie tutaj Dead Space, to najnowsze. Zobaczcie, możemy kupić Dead Space'a na Steamie w tej chwili za 80 zł. Jeżeli sobie teraz wpiszecie, bo to jest nowa oferta, jakaś nowa jest tutaj, chyba najlepsza w tej chwili cena tego Dead Space'a na Steamie. I teraz jak zobaczycie sobie na tych stronach, więc nie wolno tak lekkomyślnie kupować na tych stronach też bez sprawdzania stron. Zobaczcie, 87 zł, no i jeszcze podatek, czyli nawet jak kupimy przez tą wersję tutaj półlegalnie ukraińską, no to zapłacimy za grę 9 dych, czyli zapłacimy więcej niż w tej chwili ona kosztuje na Steam. Podobnie będzie zresztą na Kinguinie i Enebie. Nawet tego nie będę sprawdzał, bo to już sprawdzałem. Uwierzcie mi, że tak będzie, możecie sobie sami to sprawdzić. I jak tego uniknąć? Bo jeżeli gry są starsze, tam powiedzmy pół roku temu miały premierę, to może być taka sytuacja, że gra jest mimo naszych cen wysokich na Steamie i tak bardziej opłacalna do kupienia niż na takich tych kluczach. Więc jak tego uniknąć? Wchodzicie na SteamDB. Wchodzicie na SteamDB, tutaj wrzucacie Dead Space, bierzecie tego najnowszego i teraz macie tutaj pokazaną cenę, najniższą przecenę, jaka była do tej pory kiedykolwiek zrobiona i macie tutaj pokazaną cenę, jaka była. Jeżeli na przykład ta gra w tej chwili nie byłaby na promocji na Steam, tak jak jest, to dzięki temu SteamDB jesteście w stanie sobie oszacować, że załóżmy teraz będzie niedługo wyprzedaż na Steam, nie? Oferowana. I widzicie, że ta gra już była za 80 zł oferowana na Steamie, dajmy na to do kupienia w Polsce, nie? Bo zobaczcie, te ceny w innych krajach są w ogóle niższe, ale powiedzmy do kupienia w Polsce, no to macie tutaj takie zestawienie tych cen i pokazaną najniższą cenę, za jaką była. I możecie być prawie 90% pewni, że w najbliższej właśnie wyprzedaży Steamowej uzyska ta gra minimum taką zniżkę, jak właśnie miała na SteamDB ostatnio. Więc wtedy, jeżeli taka zniżka będzie, po prostu ta gra w tej zniżce będzie opłacalniejsza niż na tych stronach, no to wtedy warto poczekać na wyprzedaż na Steam i na przykład kupić bezpośrednio przez Steam. Jeszcze innym, bardziej takim zaawansowanym sposobem tanio kupowania gier jest po prostu wykorzystanie VPN-a.
i po prostu zalogowanie się do Steama poprzez VPN na jakiś inny kraj. Oczywiście musicie wziąć pod uwagę to, że dajmy na to tutaj oszczędzicie tylko 7 zł, ale jeżeli aktywujecie tutaj klucz w USA, to raczej działo będzie w Polsce też normalnie, legalnie i nie będziecie mieć rewoka. Nie polecam przez VPN kupować z tych bardzo tanich regionów, bo wtedy często będziecie mieć po prostu blokadę na granie. W ogóle Steam działa w ten sposób, że jeżeli kupicie, dajmy na to, pojedziecie do Turcji, czy tam przez VPN byście się zalogowali w Turcji, to jeżeli będziecie mieć tureckie konto Steama, to jeżeli wrócicie potem z Turcji, powiedzmy na przykład do Polski, w cudzysłowie oczywiście, bo to przez VPN robimy, no to wam mogą cofnąć, zablokować wam granie w te gry. I tak się często dzieje. I żeby tego uniknąć, to musicie być przez VPN minimum 2 tygodnie zarejestrowani, dajmy na to, w Turcji i dopiero po tych 2 tygodniach Steam zatwierdza wam jakby ceny tureckie, wtedy kupujecie gry po cenach tureckich i potem jak wrócicie do Polski, to też musi od momentu zakupu gry minąć 2 tygodnie, wracacie do Polski, tutaj znowu 2 tygodnie i znowu jakby zmieniacie region na jakby Polski i wtedy te gry zakupione w Turcji będą działać wam też w Polsce. Tylko że no, jeżeli będziecie to robić często, no to wtedy Steam też się jakby domyśli, że coś jest nie tak i może wam zablokować te gry i żądać wyjaśnień. Więc raczej bym nie kombinował z tym VPN-em tak bardzo, no chyba że wam zależy już straszliwie, ale raczej ja tutaj podaję sposoby bez VPN-a. Ten VPN tylko mówię, jak to wygląda, bo też próbowałem to robić i wiem, że kilka kluczy, co mam przez na przykład turecki, tak jakby w ten sposób, że niby do Turcji pojechałem, kupionych, nawet do Rosji kiedyś tak miałem raz zrobione. Wiem, że mam te klucze na Steam normalnie i mi normalnie działają i da się tak robić, tylko trzeba pamiętać o tym, że od momentu zakupu trzeba poczekać te 2 tygodnie, tak jakby w tym kraju, czyli cały czas się logować na Steam przez VPN-a. Potem po tych 2 tygodniach można wrócić do Polski i znowu z Polski przez 2 tygodnie i potem znowu można byłoby jechać do Rosji i tak w kółko. Ale tak jak mówię, Steam może się wtedy już orientować, że coś jest nie tak i może wam gdzieś tam te klucze blokować. Więc lepiej tego nie kombinować, jak już to raz zrobić i więcej do tego nie wracać. Także jak widzicie, ten SteamDB to jest bardzo istotna strona do kupowania gier. Warto tutaj, zanim się kupi na jakichkolwiek innych tutaj stronach, warto najpierw sprawdzać ceny, jak się one kształtowały na Steamie, dlatego że po prostu jak przychodzi najbliższa wyprzedaż, no to może się okazać, że taką grę kupicie na Steamie nawet mimo polskich wysokich cen taniej niż na takich stronkach. Kolejnym sposobem kupowania tanio gier, aczkolwiek to już nie będą gry premierowe, są oczywiście bundle.
Tu są dwie strony, które mogę polecić. Jest to Humble Bundle strona i Killer Bundle strona. Obie strony są bardzo zaufane i tutaj kupowanie tych bundli jest dość bezpieczne. Jeżeli chodzi o Humble Bundle, to ich takim sztandarowym bundlem jest Choice. On kosztuje 10 euro miesięcznie, chyba że wykupicie na 12 miesięcy od razu, no to macie jeszcze 20% taniej, więc będzie wtedy Was kosztował 8 euro miesięcznie, ale nie będziecie mogli się wycofać i 12 takich paczek z grami będziecie musieli zgarnąć minimum. Jeżeli chodzi o Killer Bundle, czyli na tym Fanatical, no to na Fanatical Killer Bundle to jest taki standardowy i tutaj mamy aż 18 gier. 18 gier z tego co wiem, bo czemu tutaj jest coś jest napisane 33 gry plus 1 DLC. No tak, bo niektóre to są, o tutaj na przykład, że niby jest 17 gier. Ok, to jest 18 paczek z grami, z tym, że gdzieniegdzie to są też jakieś bundle, na przykład tutaj Classic, że jest 17 gier. O, tak naprawdę to jest 18 po prostu tych gier. No i tutaj też te gry można kupić tanio, tylko że tutaj kosztuje 20 euro taki bundle i te gry jednak są dużo starsze niż w tym Humblu. Jednakże no nadal to jest opłacalne. Ale jeżeli chodzi o bundle na Fanaticalu, no to mamy tutaj tych bundli naprawdę zazwyczaj dużo w ofercie. Jak widzicie, Capcom Monster Hunter, Mystery Bundle, czyli tutaj będziecie dostawać klucze, nie wiedząc, jaka to jest gra, dopiero będzie wam się wyświetlało, jak kupicie i tak dalej. No tych bundli jest tutaj naprawdę dużo. Większość jest w miarę opłacalnych, więc w miarę opłacalnie można sobie kupić jakieś fajne gierki. Jednakże za chwilę powiem Wam o sposobie, jak kupować taniej gry z bundla jeszcze niż w samym bundlu. No to będzie zaraz. Sorry za wiertarkę u sąsiada, ale no nic na to nie poradzę. Tak samo jeżeli chodzi o Humble, tutaj też mamy bundle z grami. Inne niż ten Choice, czyli niż ta po prostu oferta taka sztandarowa. I tutaj tak samo mamy jeszcze tych bundli, jak widzicie, kilka. I one mają no, różnie cenowo. Na przykład tutaj, żeby wszystkie gry mieć, musicie aż 23 euro zapłacić i będziecie mieć wszystkie te bundle. Jednakże teraz przechodzimy do trzeciego sposobu, jak kupować tanio gry, czyli nie w bundlach, tylko na przykład chcecie, dajmy na to, no bo w bundlach większość gier to jest tak, że kupujecie taką paczkę, interesują Was powiedzmy 3 gry z tych tam wszystkich oferowanych i resztę byście musieli gdzieś tam kombinować, sprzedawać te gry i coś z nimi zrobić, tak? Albo rozdać znajomym czy coś. Więc mimo, że tam powiedzmy za 20 euro byście kupili takiego killera i tak by wam się to opłacało, to jednak zostalibyście nadal z tą resztą gier coś musielibyście zrobić. Więc albo byście aktywowali po prostu na koncie i ich nigdy nie ograli. Mielibyście na koncie jako takie plus jedna gra, kolejna jakaś. Albo po prostu coś musicie z nimi zrobić. Więc jeżeli chcecie kupić tylko trzy gry, na przykład z bundla, to wtedy wykorzystujecie bazarek. Na bazarku ludzie wystawiają gry właśnie z bundli i z takich różnych innych ofert, gdzie po prostu nie mają co z tymi grami zrobić. I teraz wchodzicie sobie, dajmy na to, do takiego bundla. Gdzie ten bundle był? Killer Bundle. A nie, jestem w tym Killer Bundle, dobra. I na przykład chciałbym kupić Devil May Cry, nie? Czwórkę, Special Edition. No to na takim bazarku wyszukuję sobie tą grę. No co jest? I jak widzicie, Devil May Cry jest 10 ofert Special Edition, możemy kupić za 13 zł. Dlaczego to ona jest u mnie wyszarzona? Więc zamiast tam wydawać powiedzmy 9 dych, kupować ten bundle, kupujecie sobie na przykład tego Devil May Cry'a za tam 13 zł. I na przykład, nie wiem, interesuje Was, nie wiem, powiedzmy ta Vampire Castle, Vampire the Masquerade Swan Song. Bierzecie na taki bazar, czyli tutaj mamy 13 zł. Swan Song kosztuje 17, no to macie już 30 zł. Akurat Swan Song coś drogi jest moim zdaniem, ale no dobra, nie będziemy wchodzić. I na przykład Dragon's Dogma, trzecia gra, co Was interesuje. Dark Arisen kupujecie za dyszkę. No i macie za 4 dychy te trzy gry. Za 4 dychy macie te trzy gry. Akurat wychodzi tutaj dość drogo. Czasami to wychodzi dużo, dużo taniej. Akurat przy tych grach wychodzi dość drogo. Problemem w ogóle na bazarku teraz są ci handlarze, co skupują klucze i to też przez to czasami wychodzi dość drogo. Aczkolwiek no, na szczęście mają blokadę taką, że mogą maksymalnie dwa klucze kupić. Wiele gier po prostu tu na tym bazarku jesteście w stanie kupić właściwie za bezcen. Na przykład zobaczcie, ja tutaj Search Art Genius Artist Simulator kupiłem za 90 groszy, Eternal Threads kupiłem za złoty 5. Obie gry jeszcze nie otrzymałem, bo minusem bazarku względem na przykład takich właśnie sklepów cyfrowych jest to, że tutaj ludzie muszą ręcznie wysłać wam klucze. Więc musicie poczekać kilka godzin. Zazwyczaj wieczorami wysyłają. Czasami jeżeli jest weekend, to od razu dostaniecie, czasami dostaniecie tak jak w tych normalnie w tych cyfrowych, że od razu wam ktoś wyśle, bo akurat jest online. I widzicie, Eternal Threads kosztuje 75 zł w tej chwili na Steam.
Jeżeli weźmiecie sobie ten Eternal Threads, sprawdzicie na SteamDB, jaka była najniższa jego cena, no na pewno nie da się tej gry nigdzie kupić za złotówkę poza bazarkiem, nie? To jest pewne. I zobaczcie, mamy tutaj najniższa cena na Steamie była za 18 zł, a nawet na tych najniższych tam w Indonezji gdzieś za 7 zł była najtaniej. Tymczasem my kupiliśmy tą grę za złotówkę. I tak starymi grami, z takimi zwłaszcza indie grami, to jest bardzo często taki właśnie efekt, że jak one były gdzieś w bundlach, a są takie mało popularne, no to jesteście w stanie je naprawdę za bezcen kupić właśnie na bazarku. Z grami oczywiście takimi lepszymi, jak na przykład to Lego Drive, czy tam jakieś inne takimi AA, jest troszkę trudniej, aczkolwiek zobaczcie, Saints Row na przykład jest za 5 zł w tej chwili oferta, nie? Co warto jeszcze wiedzieć o bazarku? Jak będziecie tutaj, bo tutaj logujecie się przez konto Steamowe i kupujecie za pośrednictwem PayPala, chociaż można też za pośrednictwem przelewów bankowych, to jednak 90% ludzi tutaj PayPala preferuje, bo po prostu to jest szybko, wpłacacie w kilka sekund, ktoś ma kasę, widzi, że jest zapłacone i przesyła wam klucz i nie ma żadnego problemu. Warto wiedzieć też, że część gier będzie tak wyszarzona, to oznacza, że macie ją w bibliotece, taką grę. Natomiast jeżeli będzie taka gra, o jak na przykład tutaj, podświetlona, to znaczy, że jest na waszej liście życzeń ta gra. No i właściwie tyle. I kupujecie taką grę, płacicie gościowi, no zobaczcie, to nie będę wchodził, żeby tam danych nie było, ale kupujecie tą grę, wchodzicie tam, wpłacacie tam na to konto PayPala do tego na przykład Tomasa, zaznaczycie wysłałem pieniądze, teraz czekacie, aż on prześle wam klucz, bierzecie klucz, aktywujecie go na Steamie, zaznaczacie tam, że klucz został aktywowany, wpisujecie komentarz wszystko w porządku i on wam wtedy odpowiada w komentarzu drugim wszystko w porządku i wyzyskujecie jeden punkt reputacji i sprzedający też jeden punkt reputacji. Ja mam tutaj już 626, to znaczy, że zrobiłem 626 transakcji, ale zarówno zakupu, jak i sprzedaży. No i tyle właściwie wystarczy wiedzieć o bazarku. Jest on w miarę bezpieczny. Nie zdarzyło mi się tutaj, żeby ktoś mi klucza nie wysłał. Zdarzyło się, że kiedyś czekałem chyba z tydzień na klucz, ale też dostałem. Większość ludzi tutaj ma jednak 100% pozytywów. Jak komuś, tak jak temu Thomasowi, się zdarzy jakiś jeden negatywny komentarz, prawdopodobnie dlatego, że komuś tego klucza nie wysyłał długo, bo go nie było, nie wiem, był w czasach czy gdzieś tam i nie wysłał. Aczkolwiek, tak jak mówię, większość ludzi tu jest dość tolerancyjna i nawet jeżeli wy wystawicie klucz i za późno wyślecie, raczej negatywa nie dostaniecie. Jednak warto, jak już handlujecie na bazarku, sprawdzać sobie konto co najmniej raz dziennie, jeżeli coś macie wystawionego, czy się nie sprzedało. No i właściwie, jeżeli chodzi o bundle, no to tak jak mówię, można sobie tutaj kupić te bundle całe, a można po prostu na bazarku skorzystać i kupić po prostu tych kluczy pojedynczo kilka tych, co was tylko interesują, co wyjdzie was jeszcze taniej. A często, bo teraz jak sprawdzaliśmy, nas tam wyszło, że te trzy gry 4 dychy, nie? Bo ten Killer Bundle tak wyszedł. Ale często tak naprawdę te gry musicie też uważać, bo na przykład dajmy na to jakiś bundle wyszedł dopiero co, no to jeszcze będą drogie te ceny. Jak poczekacie dłużej, to na bazarku te ceny spadają, bo tam się ludzie przebijają cenowo i po prostu coraz tańsze są te gry, dopóki jest oczywiście bundle, bo ceny na te gry zaczynają rosnąć w momencie, jak się bundle skończy. I jeszcze jedna rzecz, zanim zaczniecie na przykład kupować na bazarku, to i tak, czemu ten SSI Classic się nie wyświetla? Mniejsza z tym. Zanim zaczniecie kupować na bazarku, to warto jeszcze jedną rzecz pamiętać, że mimo wszystko zawsze sprawdzajcie ceny na Enebie, na Instagaming i na Kinguinie, dlatego że, no i oczywiście zawsze ten SteamDB, chyba że tak jak mówię, no gra kosztuje złoty 2, 3, no to wtedy to nie ma co sprawdzać, bo raczej taniej nigdzie indziej nie kupicie, ale w innych wypadkach warto sprawdzać te trzy miejsca, bo tutaj też są te klucze w takich cenach często bardzo okazjonalnych i bywa, że na bazarku już dajmy na to klucz podrosła cena do 20 zł, a tymczasem nadal za 8 zł czy tam 7 kupicie na Enebie i nawet dopłacając powiedzmy te 2 zł opłaty handlowej i tak wychodzi was klucz kilka czy nawet kilkanaście złotych taniej niż na bazarku. Więc warto sprawdzać mimo wszystko, zanim się kupi na bazarku grę, bo tak jak mówię, tutaj na bazarku te ceny się bardzo, bardzo szybko zmieniają i bardzo szybko skaczą i tanieją i tak dalej. No problemem bazarka są, jeszcze Wam pokażę tutaj moje oferty. Problemem są tutaj tacy ludzie jak Harcik. To są po prostu handlarze. Oni wykupują klucze i sprzedają na tych innych stronach, niekoniecznie na tych, co my mamy tutaj dostępne nawet w Polsce, bo oni sprzedają nawet na różnych tych stronach amerykańskich, angielskich i tak dalej. Tych bazarków na świecie jest naprawdę sporo, co tam się handluje tymi kluczami właśnie takimi z bundli i nie tylko. I po prostu tutaj taki Harcik, widać to już od razu po komentarzach, 27 tysięcy ma już komentarzy, bo on po prostu handluje tymi kluczami poza ryneczkiem, wykupuje na ryneczku klucze i potem sprzedaje je gdzie indziej. No i oni niestety przez to zawyżają te ceny na bazarku, a jeszcze problemem handlarzy, tutaj jakaś Weronika, jak widzicie, też jest handlarz prawdopodobnie. Poznaję to po tym, że kupiła ode mnie ten klucz 11 miesięcy temu, tego Heroes Hour kupiła i nadal nie wystawiła komentarza, bo jeżeli chodzi o handlarzy, to oni wam wystawią komentarz dopiero po tym, jak sprzedadzą ten klucz na jakiejś tam stronie. Dlatego, że jeżeli by wystawili wcześniej, to wy byście też wystawili plusa, a transakcja byłaby zakończona i tutaj na bazarku nie ma czegoś takiego jak reklamacja. Nie ma czegoś takiego. Jedyne, w jaki sposób możesz coś zareklamować, to napisać negatywny lub tam neutralny komentarz. Więc ludzie, jeżeli skupują klucze na sprzedaż, no to zazwyczaj wstrzymują się z tymi komentarzami, dopóki ten klucz nie zostanie sprzedany, co im gwarantuje to, że na przykład tego klucza nie wyślecie komuś innemu, ktoś nie aktywuje sobie go na swoim koncie, a ten handlarz sprzeda go za powiedzmy rok czy pół roku i nagle się okaże, że klucz już był aktywowany, jest duplikatem. Więc dlatego oni tutaj nie wystawiają. Nie dość, że zawyżają ceny, no bo wykupują klucze na bazarku, no to jeszcze na dodatek zwlekają z tymi komentarzami czasami kilka miesięcy, a nawet kilkanaście. Więc są oni takim troszkę problemem, aczkolwiek to jest problem tyczący się tylko takich naprawdę bardzo popularnych gier, bo jak widzicie, mniej popularne gry albo jakieś starsze to są naprawdę tutaj w cenach za grosze, za bezcen na tym bazarku. Przykładowo jeszcze możemy zobaczyć sobie tutaj, jeżeli chodzi o bazarek, dajmy na to grę, albo dobra, nie będę Was przynudzał, no tak jak mówię, sprawdzajcie sobie na pewno te ceny z bazarku, jeżeli gra kosztuje na bazarku powyżej dychy, to warto już ją sprawdzić na SteamDB. Taka jest zasada, ja taką zasadę stosuję. A nawet przy cenie 8 zł to sprawdzam, bo czasami po prostu na Enebie czy tam na Kinguinie jesteście w stanie te gry kupić często taniej niż na tym bazarku, bo tak jak mówię, na bazarku ta cena się bardzo, bardzo szybko zmienia. Jeżeli chodzi o bundle, to jeżeli dopiero co wyszedł bundle, to trzeba poczekać, aż się troszkę rynek nasyci. I na przykład jeżeli bundle wyszedł tam parę dni temu, to na bazarku po 2-3 tygodniach dopiero warto kupować, bo wtedy te ceny będą na bazarku tych kluczy najniższe. No i właściwie to tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę. No i polecam. Zapraszam do kolejnego. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia. Hejo.